Halo, dzień dobry, z tej strony Darek Dziarko z Sandomierszczyzny.
7 lipca.
Znajdujemy się w gospodarstwie u Pauliny i Mateusza Machajów. Cześć Mateuszu.
Cześć Darku.
Tradycyjnie Urzędów, ziemia lubelska. Malina letnia Cascade Gem. Robi się tu naprawdę czerwono, więc Mateusz jest w trakcie Co w dzisiejszym materiale?
zbiorów.
W dzisiejszym materiale, drodzy Państwo, poruszymy już ochronę biologiczną, bo przed nami deszcze, zmiana pogody, a jednak ten owoc, który jest ściana owoców, trzeba zabezpieczyć. I oczywiście dokarmianie dolistne. Co Mateusz wykonał i co oczywiście będzie wykonywał. Więc w dzisiejszym materiale to dla Państwa przekażemy i powiemy. Co nam pozostaje? Zaprosić i zachęcić do lajkowania.
do oglądania
Halo, halo, Darek Dziarko. Rozmawiając z Mateuszem, wiem, że w sobotę był wykonywany zabieg dokarmiający. Mateusz, jaki to był zabieg?
No był to zabieg produktem Silcal Max w połączeniu z produktem biologicznym Lacfruit.
Ja jedynie, drodzy Państwo, podpowiem, jak tą mieszaninę powinniśmy wykonywać i jak to powinniśmy zacząć. Wiaderko, do tego wsypujemy 2 kg Silcal Maxu, czyli wapno z krzemem, woda plus do tego litrę Lacfruita, czyli bakterie. Stoi to w wiaderku od 3-5 godzin. 3 godziny powinno wystarczyć. Mieszamy co godzinę, przemieszamy, aby zamieszać tą mieszaninę i patrzymy, jeżeli w wiaderku zaczyna się to znaczy, że bakterie zaczynają nam pracować i wtedy to wlewamy do opryskiwacza i jak najbardziej jedziemy wykonać zabieg.
pienić,
Mateusz, zmienia nam się pogoda, przychodzą deszcze, deszcze są potrzebne, ale w momencie, gdy jesteśmy w trakcie zbiorów, musimy zwrócić na to uwagę, żeby nam również ta szara pleśń się nie pojawiła. Jaki zabieg będzie grzybobójczy?
No tak, zabieg grzybobójczy tylko i wyłącznie produktem biologicznym. Będzie to Polyversum.
Czyli tutaj oczywiście nie mamy karencji, jest to bezpieczne i przy okazji zabezpieczy nam to malinę. Ale mając tyle towaru, czyli ściana jest tu naprawdę towaru, to oczywiście będzie dla Państwa również pokazane, musimy również ten owoc dokarmić, bo tu mam rozumieć, że to nie będzie jeden zbiór.
Nie, tu będzie cały czas to zrywane, tak? Dlatego nastawiamy się na tak zwane pompowanie owocu, tak? Zaczniemy to od delty wapniowej w połączeniu z X-Stressem i kolejnym produktem będzie to też delta, ale już potasowa, również w połączeniu z X-Stressem.
Po co nam, drodzy Państwo, X-Stress? A właśnie po to, żeby wydłużyć to okno zbioru, aby jakościowo ten owoc był dużo lepszy, większy i więcej towaru. A co za tym idzie?
Więcej pieniążków.
Właśnie i o to, aby plantator wziął to, co powinien wziąć. Dlaczego tak na przemian? Na przemian wapń i potas, szybko przyswajalny przez roślinę i to, co Mateusz wspomniał, aby podpompować ten towar, który jest. Czyli na takie zabiegi, drodzy Państwo, Mateusz będzie się decydował.
Darko, a ty o czymś nie zapomniałeś?
A o czym dokładnie?
Że po zastosowaniu X-Stresu nie ma stresu? To był żart. Zapomniałeś dodać, że podczas upału zwiększamy dawkę w X-Stresie.
Bardzo dobrze, że mi o tym przypomniałeś. Super. Ja jedynie przypominam, drodzy Państwo, że stosując Polyversum, stosujmy to zgodnie z etykietą. Towar, który jest tutaj na naszych dłoniach, jest bardzo duży i przy okazji jest
Smaczny.
i słodziutki. Więc w sumie na tym również zależało Wam, aby ten efekt końcowy był zadowolony, bo jesteście z tego zadowoleni.
No oczywiście, że tak.
Tradycyjnie. Mam nadzieję, że nie było nudno. Do następnego nagrania. Trzymajcie się cieplutko.
Do zobaczenia, cześć.
Do usłyszenia.